Proszę Państwa, w naszym studiu pan Wojciech Perek, który reprezentuje Ogólnopolskie Stowarzyszenie Kominki i Piece.
Dzień dobry.
Często jest tak, bardzo często jest tak, że właściciele kominków niewłaściwie w tych kominkach palą.
Chodzi o rozpalanie i palenie od góry. Jeśli
Zawsze paliło się od dołu.
jak ognisko, prawda, w lesie.
Jak ognisko.
I to jest taki jakby odruch, żeby nałożyć tego drewna, pod spodem jakaś rozpałka.
Tak jest.
Natomiast prawidłowo, żeby się to prawidłowo rozpalało, dobrze spaliło, nie kopciło i nie dymiło, trzeba ułożyć grubsze kawałki, cieńsze, na wierzch trochę drobnych i rozpałka i rozpalić to od góry.
Bo to nie zawsze można palić w kominku, prawda?
Co by to było?
Tak, są dwa rodzaje jakby przepisów, które nam to regulują. Na Mazowszu jest to Mazowiecka Uchwała Antysmogowa, która mówi, że wszystkie urządzenia, które są montowane, te kominki nowe od października 2017 roku, muszą spełniać wymogi ekoprojektu. To jest taka początkowa data, a z kolei stare kominki, gdy ktoś miał, można ich było używać do końca grudnia 2022. Czyli teraz paląc na przykład dzisiaj, musimy mieć pewność, że jest to kominek, który spełnia te wymogi ekoprojektu.
Te wymogi. No ale żeby mieć kominek, żeby palić w kominku, to potrzebny jest komin.
No, bez tego nie
Prawda?
Dość
pojedziemy. Tak
Dość
kluczowa rzecz.
jak koła w samochodzie.
kluczowa rzecz. Nie, ja mówię o tym, nie, tak jest.
No teraz jest taka moda, zauważyliśmy, że ludzie budują domy bez kominów.
No, to się wydaje dosyć nienaturalne, prawda?
I coraz częściej no, dopiero jakby rozum wraca razem z pierwszymi rachunkami za prąd i za gaz.
Za prąd oczywiście.
W większości, jak nie we wszystkich przypadkach, istnieje jakaś możliwość zamontowania tego komina już w już istniejącym budynku. I jeśli już mamy komin, no to już jest z górki, bo możemy do tego podłączyć albo jakieś proste urządzenie, jak koza, jakiś piec wolnostojący, czy też możemy tam zbudować kominek.
Jakiś piec, koza właśnie.
Na czym palimy?
A czym palimy? Najlepiej palić drewnem suchym, liściastym. Drewno mokre nam się nie będzie palić, drewno iglaste <laughs> nawet właśnie, zwłaszcza z góry.
Nawet z góry, panie.
Tutaj klienci, którzy próbują to rozpalić mokre drewno z góry, no często się skarżą, że nie
Zwłaszcza z góry.
Nie działa.
działa, nie działa. <laughs> A to jest po prostu wina mokrego drewna.
Czy to jest tak, że na przykład jakieś przepisy regulują to, że są takie dni, w których nie można palić w kominku, a takie, w których można? Bo o czymś takim słyszałem.
Tak, jest to słusznie, dobrze pan słyszał, jest to drugi rodzaj tych przepisów antysmogowych, tak zwane programy ochrony powietrza. I teraz na Mazowszu ten program ochrony powietrza to jest ciekawostka. Jeszcze do tamtego roku, jego poprzednia wersja, on był aktualizowany w tamtym roku, on przewidywał coś takiego, że istnieje tak zwany, myśmy to tak nazywali żartobliwie, mazowiecki dzień Smogowy, który trwał od końca kwietnia do końca roku, 250 dni w roku dla niektórych powiatów, gdzie nie można było używać kominków, które nie były jedynym źródłem ciepła. I to zostało zmienione w tamtym roku, ten program ochrony powietrza i teraz jest to tak jak w innych województwach, że w niektóre dni, gdzie są przekroczone te poziomy emisji, w niektórych powiatach, bo to jest...
No ale to wobec tego, nie, ale to wobec tego właściciel takiego kominka skąd on czerpie taką?
Skąd ma wiedzieć? No, z internetu. To ogłasza Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska.
Z internetu, rozumiem. Okej.
Są strony...
I to jest aktualizowane, tak? Cały czas.
To powinno być codziennie aktualizowane, natomiast ciekawostka jest taka, że niektóre powiaty mają te stacje pomiarowe w Josiu, a inne nie.
A inne nie.
I tu na przykład przyjmuje się dla tych innych odpowiednio z jakiegoś innego powiatu pomiar, chociaż no nie wiem, na jakich zasadach jest to robione i czemu na przykład ktoś miałby nie móc palić w kominku, zaznaczam, że nie będącym jedynym źródłem ciepła, bo to nie jest tak, że jak jest ten dzień, to dlatego, że w sąsiednim powiecie na przykład, tak,
No właśnie. No tak, oczywiście. Oczywiście. Dlatego, że mieszka w innym powiecie, dlatego, że mieszka w innym to jest jakiś absurd.
Jak zalegalizować stary kominek? Lepiej wymienić niż legalizować.
wymienić, ale najpierw radziłbym sprawdzić, czy ten kominek, to urządzenie nie spełnia czasami tych wymogów ekoprojektu, bo często się zdarza, że kominki produkowane przed wejściem już spełniały te normy.
Tych norm. Oczywiście, że przed, oczywiście. Panie Wojciechu,
W Warszawie i na całym Mazowszu wolno palić w kominkach.